Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na test Renault Symbioza. Nowe auto w gamie Renault. Jest to wersja E-Tech 145 koni, tutaj w wyposażeniu Esprit Alpine. Zapraszam na materiał.
A teraz Wam pokażę jeden z fajniejszych gadżetów, które można zamówić w Symbiozie. Kosztuje on około 7000 zł. I jest to tak zwany Solar Bay, czyli dach o zmiennej przejrzystości. Jeden ruch przyciskiem i zobaczcie, odsłania nam się połowa dachu. Drugi ruch. Mamy cały dach zamknięty. Powrót. Możemy sobie odsłonić na przykład tył. I jeszcze raz. I mamy cały dach odkryty. Jest to tak zwana dyspersja ciekłych kryształków, które przemieszczają się, których cząstki przemieszczają się pod wpływem pola elektrycznego. I dzięki temu mamy przejrzysty dach lub nieprzejrzysty. Naprawdę niezły bajer. Kamera cofania, czujniki cofania, kamera 360 stopni. A ten Pikachu to niezapięty pas. To co, może Wam pokażę dynamikę Symbioza E-Tech 145 koni mechanicznych, bo naprawdę auto nie ma się czego wstydzić.
Fajne, to auto naprawdę jest fajne. Jest trochę sztywne, nie jest takie z francuska miękkie. Ma może trochę słabą kamerę cofania, ale za to mamy kamerę 360 stopni, więc zawracanie tutaj to jest pikuś. Muszę się wspomagać drugą ręką. I jeszcze jedna rundka, tym razem pod górę. W stronę słońca. Spokojnie, to jest droga techniczna, więc tutaj nic się nie wydarzy. Ale naprawdę to auto jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o dynamikę jazdy. Jedziemy w trasę. No to witamy w Symbiozie. W Symbiozie Captura z plecakiem. Tak sobie wymyśliłem, że to auto będę nazywał, ponieważ Symbioz, najnowszy crossover spod marki, spod znaku Renault, jest tak naprawdę Capturem z większym bagażnikiem, z podobną przestrzenią na tylnej kanapie, która jest przesuwana, ale z ewidentnie większym, brzydko mówiąc, odwłokiem. Ruszamy w trasę. Egzemplarz, którym właśnie podróżujemy, jest to wersja Esprit Alpine, czyli prawie najwyższa. Najwyższa jest wersja Iconic. Ile kosztuje Esprit Alpine? Wyjściowo 144 tysiące z kawałkiem. Ta specka to jest jakieś 160 tysięcy, ale najtańszy Symbioz w wersji Evolution, nie mylić z Mitsubishi Evolution, kosztuje jakieś 128-129 tysięcy złotych. Czym jest Symbioz? Symbioz, jak już wspominałem, jest crossoverem, najnowszym crossoverem Renault. Jednocześnie jest bliźniaczym, ale większym modelem od Captura, czyli poniekąd zastępuje na rynku model Megane. I to w wersji hatchback, i to w wersji kombi, ponieważ jak wiemy, Megane E-Tech to jest w pełni elektryczne auto, podobnie jak Scenic E-Tech. W sprzedaży znajduje się jeszcze Megane poprzedniej generacji w wersji sedan. No i właśnie Symbioz jest pozycjonowany jako kompaktowe auto klasy C, które ma przejąć klientów odchodzących już albo żegnających się z klasycznym spalinowym Megane. Symbioz zbudowany jest na platformie CMFB z dopiskiem HS. Nie wiem, co dokładnie oznacza ten skrót, ale oprócz wspomnianego Captura na tej samej platformie powstaje nowe Clio, Arkana oraz Żuk od Nissana. Czyli ewidentnie jest to platforma tutaj pozycjonowana gdzieś między segmentem B i C. Symbioz produkowany jest w Hiszpanii. Tak naprawdę coraz mniej samochodów Renault produkowanych jest we Francji. No ale taką mamy globalizację, takie mamy czasy. Symbioz dostępny jest tylko jako hybryda z silnikiem 1.6 benzynowym, wspomaganym silnikiem elektrycznym z mikroskopijną baterią. Ona nawet nie ma 2 kWh. Moc silnika elektrycznego, przepraszam, spalinowego to jest jakieś 90 koni mechanicznych. W pakiecie z elektrykiem całkowita moc układu to jakieś 145 koni mechanicznych. I to auto naprawdę jest żwawe. Ma dużą zwłokę, ma taką dziurę, aczkolwiek do poruszania się sprawnego po mieście i po autostradach jak najbardziej jest to wystarczająca jednostka. Jak wygląda spalanie? Na tą chwilę przejechałem autem jakieś... Czekajcie, muszę się odnaleźć tutaj w tych wyświetlaczach. Ile już przejechałem? 50 km po mieście. Wrocław, piątkowe popołudnie. I spalanie tutaj, które mi pokazuje komputer, to jest 4,6 litra na 100 km. Bardzo fajny wynik, naprawdę. Zobaczymy, ile wyjdzie nam po całym teście, ponieważ teraz wyruszam poza miasto i będzie to taki fragment drogi pozamiejskiej. Esprit Alpine to taki bardziej rasowy sznyt w każdej renówce. Tutaj poznamy go chociażby we wnętrzu po czarnej podsufitce, niebieskich przeszyciach w fotelach. Mamy też niebieską flagę wszytą, czy to w fotel, czy to tutaj w deskę rozdzielczą, ponieważ wykończenie deski rozdzielczej też jest materiałowe. Czy też po literce A, która występuje tutaj na oparciach foteli. Jeszcze jedna tutaj niebieska rzecz, która rzuciła mi się w oczy, to taki mieniący się dekor. Ten tutaj plastik udający szczotkowane aluminium, który im bliżej bocznego wylotu powietrza, tym bardziej mieni się na taki niebieski, metaliczny połysk takiego metalu, brzydko mówiąc, przypalonego. Ale to występuje tylko po prawej stronie. Jak patrzę na lewą stronę, to tutaj jest Czarny plastik z lekko przytartą powierzchnią, przynajmniej fakturą ze sobą to współgra, ale kolorystycznie troszeczkę się rozjeżdża. Wnętrze to jest typowy Captur, tak? Więc jeżeli znacie Captura, tutaj też się odnajdziecie bez najmniejszego problemu. Ekran centralny, ten zorientowany pionowo, dotykowy oczywiście, ma przekątną 10,4 cala i jest tak fajnie skierowany co do w stronę kierowcy. Może nie podoba się niektórym ten jego wystający daszek. Ja osobiście też wolę bardziej ekrany wpasowane w płaszczyznę deski rozdzielczej. No ale to jest typowy system stosowany przez Renault. Zresztą cała deska to jest Captur. Jeżeli chodzi o zegary, no to mamy ekran TFT o przekątnej 10 cali, kolorowy, który możemy personalizować na wiele różnych sposobów. Poza tym fajnie tak przelatuje. Jest to nawiązanie grafiki do nowego stylu Renault, który objawia się m.in. znaczkiem wracającym tradycjami do lat 80., 70. Ale wracając do tego ekranu, ja sobie ustawiam podgląd na nawigację. Możemy na prawie cały ekran sobie ją rzucić oraz na zużycie paliwa, które teraz wynosi 4,5 litra na setkę. Jeżeli chodzi o tryby dostępne, no to Multisense oferuje nam 4 tryby, tak jak w każdym innym Renault. Tylko tutaj troszeczkę się zmieniło względem testowanego przeze mnie na początku roku Australa w podobnej specyfikacji Iconic Esprit Alpine. Tutaj już tryb Eco jest zielony, a tryb Sport czerwony. O, nie wiem, czy wyczuliście to, ale jak fajnie on zdjęło mu cugle. Po prostu samochód od razu stał się żwawszy. No i tryb Sport, no to jest wszystko w czerwieni. Tryb Eco, przymuła, to jest wszystko w zieleni. Komfort, neutralny, błękitny. No i fioletowy Multisense Perso, który możemy sobie, brzydko mówiąc, albo mówiąc wprost, personalizować. No, więc niejako, jak już wspomniałem, ten tryb Sport nam ściąga cugle z tego auta. Ono fajnie zaczyna delikatnie warczeć, delikatnie szybciej, no nie, no dalej ze zwłoką, ale odrobinę szybciej reagować na wciśnięcie pedału gazu. Pewnie nie przekłada się to na zużycie paliwa, dlatego wracamy do... A nie, zostaniemy sobie w trybie Sport. Fajnie te czerwone kolory tutaj i bardzo dobra dokładność czy wyrazistość tych ekranu, które tutaj, obrazków, które są na ekranie, kolorów, głębi. Naprawdę ten ekran tutaj petarda. Zresztą ten tutaj z przodu zamiast zegarów również bardzo fajnie wygląda.
Fotele są bardzo wygodne. Siedzi się w nich naprawdę fajnie. No to jest specyfikacja Esprit Alpine. One są pseudokubełkowe. Tu z boku czuję ekoskórę, w środku materiał. Generalnie tutaj jest dużo materiału, na przykład tutaj też mamy materiał. Wspomniana już czarna podsufitka. Z tyłu mamy kanapę, która jest przesuwna. Przesuwa się o 16 cm, zapewniając nam w razie potrzeby większą przestrzeń ładunkową. Na dole zobaczycie, ile konkretnie wynosi ta przestrzeń, ale jeżeli chodzi o tą kanapę, to jeżeli przesuniemy ją maksymalnie do przodu, z tyłu nie będzie miejsca na nogi. Także jeżeli chcecie przesunąć kanapę maksymalnie do przodu i za kierownicą siądzie osoba mojego wzrostu, no to osoba z tyłu raczej nie będzie miała miejsca na nogi wcale. No ale gdy potrzebujemy więcej przestrzeni bagażowej, brakuje nam tych kilkunastu centymetrów, no to jest to bardzo, bardzo fajna opcja. Generalnie tutaj bagażnik jest ogromny. Pod bagażnikiem mamy taki mały schowek na trójkąt i przydaśki, choć powiem Wam, że torba na laptopa też tam wejdzie, czy jakaś bluza. Więc jest to w miarę duża kieszeń. No nic więcej nie znajdziemy, no bo musi tam się również znaleźć bateria i zbiornik paliwa, który z tego co wiem ma 48 litrów. Jak na auto ekologiczne ETH przystało, no nie jest to wybitnie sportowe auto. Zbiera się fajnie, chociaż do setki przyspiesza w czasie 10,7 sekundy, a prędkość maksymalna to tylko 170 km na godzinę, ale umówmy się, no kto jeździ szybciej, zwłaszcza takim autem. A jeżeli chodzi o jego, przejdziemy tylko przez tory, o jego żwawość, chyżość w mieście, to jest to, powiem wprost, wystarczający poziom. Dobrze, czmychniemy szybko koło tego busa, bo ktoś go zostawił na awaryjnych, na łuku. Pewnie się zepsuł, ale zaraz się pewnie naprawi. No więc dalej, jedziemy w trybie sport. Przejdźmy sobie na komfort. No ładnie, naprawdę ładne grafiki się na tym ekranie. No i wracając jeszcze do wyglądu tego auta, no to ono jest naprawdę ładne. Nie widać, że tutaj mamy doczepiony, w cudzysłowie, inny, nowy tył do znanego już Captura. To auto weszło po liftingu Captura. Ma już ten nowy styl Renault z nieco ostrzejszymi liniami. Nie mamy już tych tutaj podwójnych reflektorów z taką powieką. Ten styl no, może się podobać. Widać tutaj dalej identyfikację modelową, zwłaszcza Captur, Symbioz i teraz nowe Rafale. No troszeczkę jeszcze Arkana czy Austral odstają od tego. Austral był takim przejściowym modelem, ale już Symbioz i Rafale to już w pełni nowy język stylistyczny Renault, który, no nie ukrywam, podoba mi się. Ten poprzedni no, był troszeczkę taki Jak jajko sadzone. Nie wiem czemu, no te światła mi się kojarzyły właśnie z takimi jajkami sadzonymi. Tutaj mamy naprawdę ostre rysy, fajne to jest wszystko narysowane. No, środek został jeszcze znany z Captura, ale nie ma tragedii. Mogło być niektóre elementy jest miękkie, to jest twarde, nic tak nie skrzypi. Harman Kardon audio. Ono razem z tym systemem MySense kosztuje niecałe 4000 zł, bodajże 3800. Mamy dach Solar Bay. To jest ten dach, który tutaj nam się przyciemnia, robi taki mleczny w związku z polem elektrycznym, które powoduje migrację, ruszanie się kryształków i przez to ten ekran, ten szklany dach segmentami nam się zamyka. I co jeszcze? Jeszcze słowo o tylnej kanapie. Wspomniałem, że ona się przesuwa, jest to bardzo fajne rozwiązanie, ale wiecie co? Jak jeżdżę po nierównościach, to z tyłu ta oparcie tej kanapy, czy bardziej zagłówki, nam po prostu drżą, drżą. To widać w lusterku wstecznym, jak te zagłówki gibają się. Bo w lusterku wstecznym tak naprawdę widać głównie zagłówki i czerń otaczającą tylną szybę, która nie tylko jest mała, ale jest w znacznej mierze zasłonięta przez owe zagłówki, więc widoczność do tyłu mamy bardzo, bardzo ograniczoną. Ok, no parkowanie czy cofanie ułatwia nam kamera cofania, kamery 360 stopni, czujniki cofania, no ale mimo wszystko no, w lusterku wstecznym mało co widać. Podobnie zresztą w lusterkach bocznych, które są wysokie, ale są bardzo krótkie. Nawet ta końcówka, która jest taka sferyczna, niewiele nam tutaj daje. Oczywiście auto ma skaner martwego pola. Auto ma ten system zapobiegający wysiadaniu w momencie, gdy coś nadjeżdża, ale kurczę, no na tych lusterkach widać naprawdę niewiele. No, to jest jeden z minusów, dwa minusy tak naprawdę. Widoczność do tyłu w Symbiozie jest oczywiście wizualna, słaba. Musimy się zdać na elektroniczne device'y. Jakiej wielkości jest Symbioz? Ktoś powie, że Captur no to jest maluszek. No Symbioz jest zdecydowanie większym autem. Symbioz ma ponad 4,4 metra długości. To już wchodzimy w kompakty nawet w wersji kombi. Ma rozstaw osi 2,6 ponad metra. Ma szerokość prawie 1,80 m i wysokość prawie 1,60 m, więc to nie jest niskie auto, nie jest to klasyczny kompakt, tylko tak jak już wspominałem, crossover, nawet jeżeli docelowo ma zastąpić Megankę spalinową. Jeżeli chodzi o masę własną, no to mamy jakieś 1400 kg z małym nadatkiem. Masa dopuszczalna, dopuszczalna masa całkowita, to jest jakieś 1900 z małym nadatkiem, no czyli możemy tutaj powiedzieć, że mamy 500 kg ładowności.
Wskazanie zużycia paliwa pokazuje nam 4,5 litra na setkę. I to jest poziom, nawet nieco mniej, niż deklaruje producent, ponieważ Renault mówi, że będziemy spalać 4,7 litra w cyklu mieszanym według WLTP. Ja jestem ciekaw, jak to się będzie miało do tego, co zatankuję na koniec testu, ponieważ jak wiem z doświadczenia, w Renault bywa inaczej, czyli inaczej nam pokazuje komputer, inaczej nam pokazuje dystrybutor. I komu wierzyć? Dystrybutory przekłamują, producenci jakieś tam pobożne życzenia mają, więc gdzieś myślę, że po środku będzie prawda. Jeżeli chodzi o emisję CO2, no to mamy tutaj bodajże 105 gramów na kilometr i jest to niewiele ponad ten limit, który Unia ustaliła od nowego roku, więc jeżeli faktem staną się te dopłaty do aut spalinowych, no to w Symbioz E-Tech ta dopłata, czy ta kara umowna dla Renault nie będzie zbyt duża. Oczywiście na pokładzie mamy wszystkie znane obecnie systemy wspomagające jazdę. W materiałach prasowych czy na stronie Renault znajdziecie informację, że jest ich aż 29. Jeżeli chodzi o zasięg, no to 48 litrów w baku, 4,5 litra spalanie, 1000 km łapiemy. Elektryki, no sorry, jeszcze troszkę Wam brakuje, mimo wszystko. Dlatego myślę, że na tą chwilę hybryda jest najlepszym rozwiązaniem. Zwłaszcza taka hybryda, która jest autem rodzinnym, który nie wymaga od nas niczego, jak tylko wsiąść, wrzucić odpowiedni bieg w automatycznej skrzyni biegów i cieszyć się radością z jazdy. Jaki jest Symbioz? Symbioz jest do bólu poprawny. Auto jest bardzo ładne z zewnątrz. W środku no jednak trąci już troszkę myszką, aczkolwiek nie ma wstydu. Czy nie ma tu jakiegoś old schoola. Fajne te elementy Esprit Alpine, nawiązanie do typowych Alpinek. Jeżeli chodzi o wygodę, no to są fajne, bardzo wygodne fotele. Myślę, że w dłuższych trasach też by się sprawdziły. Auto dla rodziny czteroosobowej, nawet jeżeli dzieci będą większe, wydaje mi się, że sprawdzi się znakomicie. Ciekawy jestem tylko tego spalania, ponieważ jeżeli chodzi o osiągi i wygodę, no to Symbioz bardzo dobrze stoi. Pozdrawiam i do następnego razu. A za użyczenie Symbioza dziękuję salonowi Renault Nawrot z Długołęki. Samochód użyczony w ramach akcji Twoje 24 godziny z hybrydą Renault. Więc zapraszam do skorzystania z tej akcji i poznania naprawdę fajnego auta, jakim jest Symbioz właśnie.